A dziś w programie relacja ze spotkania Geotermii i Skody, podczas którego doszło do bardzo poważnego urazu. Nasza kamera zagląda też na pojedynek Krafmixu i Bora Bora Cars. Powiemy o nowej formie zabawy z nagrodami dla piłkarzy i wrócimy do przepychanki, do jakiej doszło w trakcie spotkania Akropolu i Pomorskiej. Zapraszamy!
Bardzo przykro zakończył się pojedynek derbowy Ekstraligi Świeckiej Halówki, podczas którego groźnej kontuzji doznał Paweł Przybyłek z Geotermii Grudziądz. Chcąc ratować zespół przed stratą bramki, niefortunnie uderzył nogą w słupek. Według wstępnych ustaleń piłkarz Geotermii złamał kość piszczelową i jego dalszy udział w rozgrywkach Stalex Ligi stoi pod wielkim znakiem zapytania.
Niestety ta kontuzja Pawła Przybyłka, dzisiejszy mecz przyszliśmy, bo nawet gdybyśmy wygrali, to by nie było dla nas nic wielkiego. Mówię, najważniejsze zdrowie naszego kolegi, który zawsze z nami był i x sezonów gramy razem, zawsze można na niego liczyć, więc dla nas teraz najważniejsze jest, żeby on wrócił do zdrowia. No bo mówię, to jest naprawdę fajny facet i zawsze na takich ludzi trzeba szanować, bo mało takich jest w dzisiejszych czasach, tak? Na których można liczyć.
Jak wygląda wstępna diagnoza, kiedy można się spodziewać powrotu waszego kolegi?
Jak tutaj kolega widzi za nami leży, czekamy na przyjazd karetki. Jeśli się okaże, że można go ruszyć i że nie będzie przemieszczenia kości, to zabieramy go od razu do szpitala do Grudziądza, żeby tutaj nie jeździć. Ale czekamy właśnie na przyjazd pogotowia.
Groźna kontuzja Pawła Przybyłka jest najlepszym potwierdzeniem tego, że piłkarze występujący w derbach dawali z siebie wszystko i mecz mógł się naprawdę podobać. Jak to bywa w derbach, pojedynek pomiędzy Geotermią i Skodą od początku był bardzo wyrównany i ciężko było wskazać faworyta. Mimo iż pierwsi bramki zdobywali zawodnicy Geotermii, piłkarze Skody zdołali doprowadzać do remisu.
W kolejnych minutach fantastyczną skutecznością popisał się bohater meczu Dawid Górski, dzięki któremu Skoda wyszła na bezpieczną dwubramkową przewagę. Zespół Geotermii ambitnie walczył do końca spotkania, jednak doświadczona drużyna Skody, w której występują zawodnicy mający swoją przeszłość w drużynie Olimpii Grudziądz, strzeliła jeszcze jedną bramkę za sprawą Marcina Szczepaniaka i nie pozwoliła sobie wydrzeć zwycięstwa, odnosząc, wydawać by się mogło, zdecydowane zwycięstwo 5-2.
Ciężki mecz, jak to na derby Grudziądza, no to wiadomo, każdy chciał wygrać, nie? Szkoda tylko tutaj właśnie Pawła Przybyłka, który najprawdopodobniej piszczel złamał. A chłopacy z Grudziądza ambitnie grali. Na pewno będą wysoko w tej lidze.
Spodziewałeś się takiego przebiegu meczu, że będzie walka o każdy właściwie metr boiska?
Tak, no tak jest w każdych derbach, nie? Także czy to z nami, czy na pewno z twoją szkołą Grudziądz, czy my z twoją szkołą, na pewno nikt nie będzie odpuszczał.
Co według ciebie spowodowało, że te ostatnie minuty tak zdecydowanie na waszą korzyść przeważyły?
Strzeliliśmy bramkę na 3-2 i tam chłopacy z Grudziądza wzięli czas i chcieli wycofać bramkarza, ale zdążyliśmy przed tą wymianą bramkarza strzelić jeszcze kolejne bramki, także do tego nie doszło. Odkryli się trochę też, nie?
Moim zdaniem, jeśli ktoś oglądał mecz, wręcz ja jestem przekonany o tym, że w pierwszej połowie powinniśmy pozamiatać te zawody. Niestety dzisiaj Skoda ściągnęła bramkarza z prawdziwego zdarzenia, a nie jak to miało miejsce w pierwszym spotkaniu. No i tutaj mój vis-a-vis bardzo dobrze się spisywał i do 16 minuty drugiej połowy nawet mieliśmy 2-2. Niestety kontuzja naszego dobrego kolegi Pawła Przybyłka, który złamał nogę, pokrzyżowała nam trochę szyki i mieliśmy problem w defensywie i skończyło się 5-2.
W dzisiejszym dniu bardzo dobrze spisywali się bramkarze, zarówno w jednej i w drugiej drużynie. Ty też wyciągnąłeś kilka takich strzałów, że no teoretycznie jakby wpadła bramka, to nikt nie miałby do ciebie pretensji.
W końcu od tego jesteśmy niestety, musimy tutaj... Cały zespół pracuje w defensywie, tak? Oni mi ułatwiają, wypychają zawodników na obwód, żebym miał jak najwięcej czasu na interwencję i na tym bazujemy. No.
W klasyku Stalex Ekstraligi, w którym zmierzyły się zespoły wicemistrza oraz brązowego medalisty poprzedniej edycji, czyli Bora Bora Cars oraz Rafmix Stalwit Kanmel, górą okazali się Świecianie, pokonując Bydgoszczan aż 6-2. Kibice zgromadzeni w hali liczyli na wyrównany pojedynek, jednak okazało się, że zespół Rafmixu, który w tym roku musi systematycznie kompletować drużynę z powodu braku piłkarzy, pewnie pokonał zespół Bora Bora Cars.
No można powiedzieć, że wykorzystali wszystkie błędy, które w zasadzie my popełniliśmy tak naprawdę. I tak jak oni grali pressingiem i nie pozwalali nam grać, my to powinniśmy robić, a nam momentami brakowało tego właśnie ostatniego podejścia.
I pozwalaliśmy przez to grać drużynie, która w tą piłkę potrafi grać na tej hali i tak to wyszło. No. Był taki moment przy 4-2, że mieliśmy dwie sytuacje, których nie wykorzystaliśmy i kolejne, można powiedzieć, głupie błędy doprowadziły do tego, że zrobiło się 5-2, no i wtedy już można powiedzieć, że było pozamiatane, delikatnie mówiąc.
Powiem na początku tak, na razie mam problem ze skompletowaniem składu. Co mecz zmieniam ludzi. Trafiam te transfery, nie wiem, czy to nos kierownika, czy po prostu takie szczęście, bo co mecz udaje mi się nowego zawodnika dopisać i strzelają bramki. Ważne bramki. Z chłopakami z Bory Bory znamy się jak łyse konie. Wiemy, co oni potrafią, jak grają. Zawsze z nimi graliśmy ciężkie mecze. Założenie nasze było tak, strzelić bramkę i grać z kontry. Udawało nam się, po ich błędach strzeliliśmy te parę bramek. No myślę, że kontrolowaliśmy to spotkanie, oddawaliśmy dużo strzałów. Nie wiem, czy zagrozili nam tak jakoś mocniej. Wydaje mi się, że to zasłużenie wygraliśmy i pokazaliśmy wyższość w tym meczu.
Mówisz o tym, że co spotkanie jakby są nowi zawodnicy, którzy strzelają bramki. Z tym zgraniem widać u was jest bardzo dobrze. Sam też ciągniesz ten wózek, strzelasz bramki.
To znaczy z tym zgraniem jest różnie, po prostu te mecze się układają na razie. Zobaczymy, jak będziemy musieli wynik gonić, tak? Na razie prowadzimy i udaje nam się prowadzić w każdym meczu. Nie wiem, na razie się śmiałem, że mam Andrzejkową drużynę, bo te Andrzejki wczoraj, myślę, że chłopacy niektórzy gdzieś byli i tak muszę dzwonić po chłopakach. Akurat dzisiaj znowu mniej było niż ostatnio i tak no na razie jest super i oby tak dalej. To początek ligi, liga jest długa. Naszym takim założeniem głównym jest dostać się do gali finałowej, a później walka o medale oczywiście.
Drużyna Rafmixu przez większą część spotkania prowadziła grę i była pewna końcowego wyniku. Zespół Bora Bora Cars próbował nawet wycofać bramkarza, aby mieć przewagę liczebną w polu, jednak na niewiele to się zdało.
Nie mogliśmy za bardzo poklepać i za dużo było nerwówki, za bardzo chcieliśmy chyba strzelić tą bramkę i tak to wyglądało.
Zarząd Stalex Ligi postanowił przygotować zabawę indywidualną dla piłkarzy biorących udział w rozgrywkach świeckiej halówki. Każdy z zawodników, który wykaże się odpowiednią skutecznością w danym meczu, może liczyć na ciekawe nagrody. Do zdobycia są bony i talony do wykorzystania u sponsorów halówki, ale również nagrody pieniężne.
Nowa zabawa dla zawodników grających u nas w Stalex Lidze. 30 kopert, w każdej z kopert jakaś tutaj nagroda. Dla przykładu bony do geotermii Grudziądz, bony na pizzę, do pizzerii Gucio, też oczywiście gotówka, karnety do kręgielni Bowling Planet. Każdy zawodnik, który uzyska 3 punkty w klasyfikacji kanadyjskiej, czy także czy to są 3 bramki, czy to są 3 asysty, czy kombinacja bramek i asyst, gdzie łączna ilość da sumę 3 punktów. Każdy z takich zawodników jest uprawniony do wyboru numeru koperty i to, co w danej kopercie się znajduje, jest jego już, można powiedzieć, własnością.
Czy są jakieś limity dla danej drużyny, która może takie bony otrzymać, takie koperty?
Nie, nie ma żadnych limitów. Każdy zawodnik, który zdobędzie te 3 punkty w tej klasyfikacji kanadyjskiej, jest do tego uprawniony. Nie ma żadnych tutaj limitów dla przedstawicieli danej drużyny.
Jak podkreślają organizatorzy, tego typu konkursy mają urozmaicić już dość ciekawą ligę halówki w świeciu. Natomiast sami zawodnicy uważają, że jest to dodatkowa motywacja do lepszej gry, aczkolwiek nie może ona przyćmić idei gry zespołowej, jaką jest futsal.
Na pewno tutaj każdy z zawodników stara się te swoje umiejętności przekuć na minimum te oczywiście 3 punkty, ale na pewno i wyzwala to większą wolę walki i chęć uzyskania dobrego rezultatu dla całej drużyny.
Na pewno jakieś zachęcenie, nie? Na pewno to jest właśnie... Z jednej strony może to jest coś takiego, że gracze będą chcieli grać indywidualnie na tę nagrodę, ale nie, naprawdę progres jest, progres jest. No, w tamtych sezonach takiego czegoś nie było. Fajnie, fajnie.
To chyba zależy od charakteru danego zawodnika, nie? Jeżeli będzie chciał, żeby zespół wygrywał, no to będzie robił wszystko, żeby zespół wygrał. A jeżeli będzie chciał zdobywać nagrody, to będzie grał sam. Albo nie będzie grał, bo zespół nie będzie go potrzebował.
Główną nagrodę w postaci 200 zł otrzymał Piotr Maksymiak z Unisław Friends.
Zawsze miła niespodzianka, nie? Zawsze coś, jakiś grosz, no grosza i fajnie, fajnie. No miłe, miłe zaskoczenie. Nie spodziewałem się, że kurczę, nawet nie chciałem tego numerka, nie? Chciałem 17, 17 zajęte, dobra, 24.
A na koniec jeszcze krótkie podsumowanie niecodziennej, a zarazem skandalicznej sytuacji, do której doszło podczas spotkania Akropolu Kofein z Pomorską.pl, w którym to zawodnicy Akropolu ujrzeli aż dwie czerwone kartki. Pojedynek, który od początku był bardzo wyrównany, w drugiej części mocno się zaostrzył. Kulminacyjnym punktem była przepychanka piłkarzy obu drużyn, w której to Marcin Ostrowski uderzył przeciwnika.
Na koniec, znaczy jeszcze w trakcie spotkania czerwoną kartką został ukarany Patryk Słupkowski za komentowanie decyzji sędziowskich. Został on usunięty z boiska.
Na samym końcu spotkania tutaj jeszcze doszło do przepychanki pomiędzy zawodnikiem Pomorskiej.pl Marcinem Kutką, a Marcinem Ostrowskim z Akropolu Kofein. No i właśnie Marcin tutaj no, troszeczkę zachował się no, niegrzecznie, że tak powiem, no, w dosyć dziwny sposób, odpychając zawodnika z Pomorskiej, za co też oczywiście sędzia ukarał go czerwoną kartką. Doszło też do małego zamieszania pomiędzy pozostałymi zawodnikami, także no, mecz na pewno zakończył się nie w takim, powiedzmy, punkcie typowo sportowym, tylko jeszcze tutaj no, trzeba było tych zawodników troszeczkę rozdzielać. Po całym zdarzeniu zebrała się komisja dyscyplinarna, która orzekła karę dla Marcina Ostrowskiego 4 meczy pauzy. W zawieszeniu też na cały sezon, czyli jeżeli w następnych spotkaniach po odpokutowaniu tej kary 4 spotkań Marcin Ostrowski uzyska czerwoną kartkę, będzie to oznaczało dla niego koniec, można powiedzieć, sezonu.
Organizatorzy przypominają jednocześnie zawodnikom biorącym udział w Stalex Lidze, że to jest tylko sport. Królować powinny zasady ducha fair play i zdrowej rywalizacji.
Bawimy się tutaj w ten futsal, każdy stara się tutaj, wiadomo, wszystko aby odbywało się w atmosferze typowo sportowej. No, emocje czasami biorą górę, no, nad tym nie jesteśmy w stanie my jako organizatorzy zapanować. Prosimy tylko i wyłącznie o rozwagę i nawet jeżeli jesteśmy słabsi, uszanujmy to, może przy następnej okazji to nasza drużyna będzie lepsza, także grajmy typowo sportowo, a pozostałe sprawy no, odłóżmy na tor boczny.